Cześć, witam Was serdecznie na moim kanale Zdrowe Ciało i Umysł. Dzisiaj chciałabym Wam przedstawić domowy chleb na zakwasie z nasionami chia oraz pestkami słonecznika i dyni. Zakwas robimy jeden raz, mamy chleb na cztery tygodnie. Właściwości zdrowotne żytniego zakwasu. Jak wiemy, chleb na zakwasie jest zdecydowanie zdrowszy niż chleb na drożdżach. Przede wszystkim chodzi tutaj o zawartość dzikich drożdży, a także bakterii fermentacji kwasu mlekowego. Chodzi tutaj o Lactobacillus plantarum, Lactobacillus san francisco, Lactobacillus fermentum i Lactobacillus brevis. Są to pałeczki kwasu mlekowego, które zasiedlają nasz przewód pokarmowy. W związku z tym wpływają na rozwój korzystnej flory bakteryjnej. Jak wiemy, flora bakteryjna jest to podstawa w zasadzie naszej odporności, funkcjonowania naszego przewodu pokarmowego. Jak wiemy, pożyteczne bakterie zasiedlające nasz przewód pokarmowy syntetyzują witaminy B dwa, B dwanaście, K dwa, wpływają na regularne wypróżnienia. Jest to istotne również z punktu widzenia profilaktyki raka jelita grubego. Ponadto wpływają na odporność całego organizmu, ponieważ flora bakteryjna naszych jelit, ta prawidłowa, wpływa na podwyższenie poziomu limfocytów T i limfocytów B, które odpowiadają z kolei na, za to, że nie rozwijają się patogenne bakterie w naszym organizmie. Zakwas żytni chlebowy właśnie zawiera takie bakterie, zawiera dzikie drożdże. Przede wszystkim chodzi tutaj o to, że rosną one dłużej niż właśnie zwyczajne drożdże piekarskie. Kwas fitynowy, który jest obecny w pełnym ziarnie zbóż, jest w zasadzie substancją antyodżywczą, ponieważ łączy w trwałe kompleksy wapń, magnez, żelazo, cynk, co utrudnia ich wchłanianie. Natomiast jeżeli chodzi o właśnie bakterie fermentacji kwasu mlekowego, one rozkładają te fityniany, przez co nie stanowi on zagrożenia dla przyswajania właśnie wyżej wymienionych minerałów. Warunki rozwoju bakterii z rodzaju Lactobacillus. Temperatura optymalna dla tych bakterii to trzydzieści pięć stopni Celsjusza. Tyle powinna mieć temperatura wody do starteru zakwasu i w czasie jego dojrzewania, czyli za każdym razem jak dolewamy wodę, powinna ona mieć taką temperaturę, czyli jest to woda ciepła. Natomiast bakterie rosną w zakresie temperatury dwadzieścia dwa do trzydziestu pięciu stopni Celsjusza, czyli po prostu jest to temperatura pokojowa. Jeżeli w kuchni, w misce będą one się rozwijać, przykryte ściereczką, ta temperatura będzie uzyskana.
Sporządzanie zakwasu, czyli przygotowujemy miskę z ciepłą wodą z kranu normalną o temperaturze około trzydzieści pięć stopni. Dodajemy mąkę żytnią w takiej ilości, aby powstała konsystencja gęstego jogurtu. Wszystko mieszamy rózgą, żeby nie było grudek. Dojrzewanie zakwasu. Zakwas dojrzewa w temperaturze pokojowej od pięciu do siedmiu dni pod przykryciem. Latem, jak jest temperatura na zewnątrz około trzydziestu stopni Celsjusza, zakwas mamy gotowy w cztery pięć dni. Pielęgnacja, odżywianie zakwasu polega na codziennym dodawaniu ciepłej wody i mąki żytniej do konsystencji gęstego jogurtu. Cały czas taka konsystencja powinna być. Codziennie musimy tutaj odżywiać nasze bakterie. Gdy zakwas będzie już gotowy, dzielimy na cztery porcje. Przelewamy najlepiej do słoików, zamykamy słoiki i wkładamy do lodówki. W lodówce spokojnie mogą być około miesiąca. I teraz jeżeli będziemy chcieli sporządzić chleb, bierzemy jeden słoik i przelewamy go do miski. Po czym dodajemy mąkę razową, pszenną zwykłą czy orkiszową, jest to inna odmiana pszenicy. Czy możemy dodać owsianą. Tutaj jest bardzo szeroki wybór, jeżeli chodzi o mąki, tylko chodzi o to, żeby była mąka z pełnego przemiału. Sól himalajską, która daje fajny smak. Pestki słonecznika, dyni, nasiona chii. Możemy oczywiście dodać orzechy włoskie, rodzynki, siemię lniane. Tutaj jest wybór tych wszystkich bakali czy nasion duży, w zależności od tego, co lubimy. Natomiast fajnie, jak właśnie tutaj orzechy czy pestki później w gotowym chlebie chrupią. Wszystko mieszamy. Tutaj konsystencja ciasta powinna być tak gęsta, jak ciasto kluskowe. Pozostawiamy następnie chleb, najlepiej na całą noc. Nie przykrywamy niczym, po prostu wkładamy do foremki wyłożonej papierem do pieczenia, w której to foremce będziemy później pie-, piec chleb. Rano nastawiamy piekarnik na sto dziewięćdziesiąt stopni i pieczemy chleb około pięćdziesiąt pięć minut. Tutaj bardzo ważne jest, żeby posmarować chleb wodą, ponieważ wtedy wytworzy się fajna skórka. Posypujemy czarnuszką. Ja tutaj posypałam połowę chleba tylko czarnuszką, ponieważ w zależności od tego ktoś może lubić, a ktoś może nie lubić czarnuszki, ma lekko goryczkowy smak. Przechowujemy chleb gotowy do tygodnia w papierze śniadaniowym owinięty, żeby nie obeschł.
Dziękuję.